Myślę, że w kilku innych miejscach, w wielu szybkich zakrętach, gdzie jedziemy poślizgami, bo tak nam się parę razy no, gdzieś ten samochód uślizgnął. Myślę, że kierow- kibicom się podoba. Mi za kierownicy również bardzo. Także masa frajdy, no samochód przygotowany myślę, że lepiej niż perfekcyjnie.
My niestety złapaliśmy gdzieś kapcia na, w połowie pierwszego odcinka, chyba najtrudniejszego, tak mi się wydaje. Ale nie, nie straciliśmy dużo, to powietrze schodziło bardzo powoli. Sam do końca nie byłem pewny, czy ten kapeć jest, czy go nie ma, więc cisnąłem na tyle, na ile potrafiłem.
Siemanko jest faktycznie ciutkę z przodu, natomiast dalej jest wszystko kontaktowo, więc cieszę się, że taki obrót spraw jest.
Koncentrowaliśmy się na tym, żeby po prostu pojechać jak najszybciej. Także jeśli mogę być z czegoś niezadowolony, to, to z tego, że nie do końca nam się to udało, bo troszeczkę musimy poprawić, poprawić nastawy.
Problemem jest to, że auto jest nieprzewidywalne i naprawdę ciężko mi nim trafić w drogę. Mieliśmy, myślę, z sześć takich akcji, gdzie powinniśmy już zakończyć dalszą zabawę.
Troszeczkę narzekam na, na opony, na złe ustawienie samochodu, ale myślę, że jest, generalnie jest ok. Jestem dobrze przygotowany, auto jest w jak najlepszym e, porządku, także nic, tylko się cieszyć i jechać dalej.
Mieliśmy poważne kłopoty z hamulcami. Do drugiego odcinka wystartowaliśmy w ogóle bez hamulców. No i taka jazda no nie należy do najprzyjemniejszych.
Na tym najdłuższym odcinku, na pierwszym odcinku w pętli, w połowie odcinka znikły hamulce. Okazało się, że klocki są założone inne niż powinny być, inne niż byśmy tego oczekiwali.